Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy fotografii, a to za przyczyną tego, że w Miejskim Domu Kultury wystawa fotograficzna. Co prawda nie częstochowianin, ale łodzianin, a Łódź blisko Częstochowy, także mam nadzieję, że chwilę porozmawiamy. Gościem moim i Państwa Krzysztof Wojciechowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
To jest tak, że ile lat fotografowania już jest w kalendarzu?
W kalendarzu sześćdziesiąt osiem.
sześćdziesiąt osiem lat robi Pan zdjęcia, tak?
Fotografuję, tak.
To szmat czasu.
No, zaczęło się, jakby małym chłopcem podglądałem mojego dziadka, jak robił zdjęcia.
Aha.
To jeszcze oczywiście fotografia analogowa, to jeszcze były kopioramki, papiery chlorosrebrowe, no czyli te początki takiej fotografii i zaszczepił to we mnie dziadek.
No wiadomo. Mhm.
I potem już kolejne stopnie wtajemniczenia, oczywiście chęć posiadania własnego aparatu, potem aparatu bardziej zaawansowanego technologicznie, potem się nauczyłem robić powiększenia, najpierw były to nieduże zdjęcia, potem chciałem robić duże zdjęcia, oczywiście mi to nie wychodziło, ale był taki moment, no oczywiście, że była ciemnia, tradycyjnie, tradycyjnie w łazience, potem się dorobiłem ciemni już w takim własnym miałem pokoiku.
Mhm. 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 Czyli co, ciemnia była w domu? W łazience? <laughs> Mhm. Mhm. Panie Krzysztofie, pierwszy aparat taki, który pan sobie kupił, e, e, pamięta pan, co to było?
To nie, ja nie miałem smieny.
Smiena?
Ja miałem aparat, który się nazywał Penti. To były niemieckie aparaty, które fotografowały w formacie połówkowym. To jest taki osiemnaście na dwadzieścia cztery milimetry. Taki malutki aparat.
O proszę.
W takim, miał taką obudowę, złotą obudowę.
Mhm.
No i to były pierwsze moje próby.
Ale jest do tej pory u pana ten aparat, czy nie?
Nie, odziedziczył mój brat po mnie i go, potem go zgubił notabene.
Nie ma. Aha.
Ale ja negatywy mam do tej pory.
Mhm. Do tej pory.
Do tej pory.
Czy ta fotografia to jest pana praca zawodowa, czy to jest pasja? Czy, no nie wiem, czy na przykład utrzymywał się pan z robienia zdjęć?
To jest sytuacja trochę może skomplikowana, dlatego że to jest mój zawód, drugi.
Mm. Drugi.
Drugi. Ja jestem z wykształcenia chemikiem, ze specjalnością barwników.
Mhm.
I zacząłem się interesować fotografią od strony chemii procesów fotograficznych. I czarno-białej, no i barwnej, bo fotografia barwna jest jednym z elementów mojej specjalności zawodowej.
Mhm.
I postanowiłem, jeśli potrafię, jeśli znam się na chemii procesu fotograficznego, a fotografia była moją pasją, to postanowiłem połączyć te dwie rzeczy, zacząć się zajmować poważniej fotografią. Nawet miałem swoje ambicje opracowania procesów barwnej obróbki materiałów fotograficznych. To oczywiście przy amatorskim takim podejściu do zagadnienia to, to trzeba mieć naprawdę duże środki finansowe i laboratoria, sprzęt i tak dalej.
Ale to, co próbował pan sam e, odczynniki do kolorowej robić?
Tak, ja to robiłem, cały czas robiłem, ja nie kupowałem, ja składałem sobie, ze, tak, sobie składałem z poszczególnych związków chemicznych i robiłem takie odczynniki do, do obróbki materiałów negatywowych i pozytywowych.
Proszę. Tak? Na wystawie widzimy głównie, nie wiem, architekturę, detale, podwórka.
Hmm.
Nie ma aktów kobiecych.
Nie, nigdy nie robiłem, muszę przyznać, dlatego że to jest bardzo trudne do, do zrobienia i poza tym jest bardzo trudno zrobić coś oryginalnego. W momencie, kiedy w Polsce pojawiły się te duże firmy, można by powiedzieć, reklamowe, oni mają znacznie większe środki, żeby coś zrobić oryginalnego, no to w tej chwili jest bardzo trudne.
Mhm.
To trzeba mieć bardzo duże środki finansowe, no i przede wszystkim mieć pomysł. Ja oglądałem, mam takiego bliskiego przyjaciela, który fotografował akty, ale to było lat temu około pięćdziesiąt, więc on jeszcze były te, one były oryginalne i ciekawe.
Mhm. Mhm.
Natomiast oglądałem również cały szereg prób wykonywania aktów różnych. To powiem, że w ciągu pięćdziesięciu lat widziałem może trzy cztery wystawy dobre. Reszta tak, reszta niestety niedobre, no bo to, to musi, to, no to w akcie musi być trochę tej emocji, trochę być tego takiego ciepła, to trzeba trochę tajemnicy, to nie może być taka czysta erotyka, to musi być jednak, no w ogóle na zdjęciach, zdjęcia muszą mieć też treść, to jest nie tylko obraz, ale i również treść musi być.
Dobre, a reszta? Mhm. Tajemnicy. Mhm. Mhm. To jest tak, że bardzo dużo ludzi fotografuje. No szczególnie teraz przy, przy tej technologii cyfrowej, która, która jest, że no, telefony te już pełnią funkcję i telewizorów, i aparatów. Czy to, to jest tak, że pan sześćdziesiąt osiem lat, ja po prostu robienia <laughs> zdjęć, to jest dla mnie naprawdę imponujące. Czy pan w fotografii się dokształcał? To znaczy, czy Tak, no dokształcał. Może tak to będzie chyba naj, naj, najbardziej precyzyjne.
No i to powiem, że dużo się musiałem dokształcać. Po pierwsze musiałem poznać tą całą, ten cały, co powiedziałem przed chwilą, cały proces chemiczny.
Tak? Mhm.
Dokładnie poznać ten cały proces chemiczny, bo to jest troszeczkę inny niż w przemyśle barwnikarskim.
Mhm.
On troszeczkę to są inne trochę procesy.
Mhm.
I poza tym no, musiałem się dokształcić, jeśli chodzi przede wszystkim o kompozycję obrazu.
No właśnie, ale to co, to warsztaty?
O nie.
Czy jak, jakiś guru był?
Nie. To było w ten sposób, że popełniłem dużo błędów. Robiłem zdjęcia i ciągle coś tam nie było tak, jak miało być. I wreszcie postanowiłem, dobra, koniec w tym, w tym momencie, kupuję sobie książki i, i czytam.
Mhm. Czytam.
I pojechałem kiedyś na obóz sportowy, bo się bawiłem też sport, do tej pory zresztą się bawię. Pojechałem na obóz sportowy, no to młody chłopak, więc trochę w głowie było bardziej różowo, więcej pomysłów takich na, powiedzmy, na, szale, na szalone spędzanie czasu.
Mhm. Tak.
I cały obóz przeczytałem jedną książkę fotograficzną. Od początków, od kompozycji obrazu, od sprzętu fotograficznego, od obróbki materiałów, te wszystkie takie informacje, które były istotne.
Mhm.
I potem zacząłem korzystać z innych książek. No bo przede wszystkim no, trzeba mieć podstawy jakiejś kompozycji obrazu, a tą, te podstawy no to się bierze na przykład z malarstwa. Całą historię sztuki Estreichera przeczytałem, żeby się zorientować, jak wyglądają, jak inni malowali, jakie były zasady kompozycji, jakie oświetlenia.
Tak, oczywiście. Mhm.
I na tej bazie po prostu tworzyłem swoją wiedzę. Nigdy nie kończyłem żadnego mhm. studium, żadnego kursu, nigdy.
Mhm.
Po prostu wszystko musiałem, znaczy chciałem po prostu sam, no.
Nic. Sam, e, oczywiście, no, zadać sobie trud, żeby tą wiedzę z tej książki przyswoić. Ja wyczytałem sto, sto wystaw, to jest y, bardzo dużo. Ale to jest tak, że co to były wystawy, no podejrzewam, że też chyba zbiorowe, czy, czy sto indywidualnych było?
Nie, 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 nie. To jest z indywidualnymi, to jest około stu dwudziestu. Ja miałem około stu, uczestniczyłem w wystawach zbiorowych, bo to najczęściej się tak organizuje.
Aha. Mhm.
Pewna grupa, galeria ma trzydzieści czterdzieści miejsc, w związku z tym, żeby nie robić tych zdjęć no, w ilościach olbrzymich, no to się zazwyczaj z, z, zwołuje się jakby grupkę i, i robimy zdjęcia.
Mhm. Tak, z, z Krzywcza. Mhm. Mhm.
Ale indywidualnych miałem około dwudziestu. Tak jak...
Fotografia prasowa była też?
Nie. Nigdy nie robiłem fotografii prasowej. Ja nie mogłem się tym zajmować, bo nie miałem czasu po prostu na to, bo ja pracowałem na uczelni i to decydowało o tym, kiedy ja mogę poświęcić czas na fotografię.
Nie, aha. Mhm. Mhm.
Ja miałem nienormowany czas pracy, czyli mogłem pracować, mogłem pracować albo nie pracować, ale zazwyczaj to na uczelni się pracuje tyle, ile się chce.
Aha, dokładnie.
Od ósmej do dwudziestej pierwszej na przykład.
E, bo to jest stopień naukowy, to doktor, tak?
Habilitowany.
Doktor habilo-, habilitowany.
A stanowisko profesor.
Mhm. E, czego pan uczy?
Uczyłem.
Uczyłem.
Uczyłem chemii.
Chemii?
Najpierw uczyłem chemii barwników, no bo to jest moja specjalizacja zawodowa, a potem uczyłem chemii środowiska.
Mhm.
Mhm.
Bo przeszedłem, zmieniłem e, miejsce zatrudnienia no, w ramach uczelni.
Mhm.
Najpierw pracowałem w Instytucie Barwników. No, to są tradycje rodzinne w pewnym sensie kontynuowałem, bo mój ojciec był też barwnikarzem.
Tak? No w ogóle Łódź się kojarzy z włókiennictwem.
No, kojarzyła się raczej, kojarzyła się.
<laughs> Kojarzyła się, tak. Także, ale czy to jest tak, że na przykład wystawy, ja bym do tej fotografii wrócił, bo to mnie bardzo interesuje, że mamy temat i wokół tego tematu się poruszamy? Nie wiem, na przykład mam tu na myśli pana twórczość indywidualną, artystyczną taką, że na przykład, nie wiem, to jest pejzaż i wystawa jest tylko pejzaż, czy wymieszane te, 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 te rzeczy raczej są?
Raczej, raczej, raczej się robi tematyczne. Raczej tematy, raczej tematyczne.
Raczej tematyczne. Jakie tematy były na przykład, którymi się pan zajął?
Ja robiłem tematy, dokładnie to panu wszystkiego nie powiem, ale, ale to były na przykład, robiłem zdjęcia kolei z takiego, no jak się nazywa, Muzeum Kolejnictwa.
Ja, no, ale... Mhm.
Takie różne detale. Potem miałem wystawę o Barcelonie, o, głównie o Sagradzie Familii, tym, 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 tej, tej, tej katedrze, której twórcą był Gaudi.
Mhm. Tak. Tak.
Nie, zresztą nie skończył, ale zdjęcia stamtąd. Robiłem na przykład, zresztą koledzy mnie pamiętają z takiej wystawy, młyny. Na, młyny na Grabi, takie stare młyny, które już w tej chwili, one w zasadzie już nie pracują, one służą jako elektrownie, jako tam, no, albo są przerobione już, nie pamiętam na co, w każdym razie myśmy tam mieli, załatwialiśmy sobie z kolegami wejście i chodziliśmy, wchodziliśmy do młyna, który nie jest dużą jednostką, nie, nie jest dużym budynkiem i myśmy się potrafili po czterech godzinach dopiero spotkać.
Mhm. Tak, tak, tak.
Takie różne fragmenciki, kawałki się fotografowało i to są, to są, to jest fotografia dosyć trudna, dlatego, i ja to robiłem jeszcze analogiem, dlatego, że trudna jest dlatego, że tam jest mało światła w środku, ale to światło modeluje wnętrze i te poszczególne fragmenty tego, tych młynów.
Mhm. Tak. Mhm.
I koledzy mnie akurat, no dosyć, niektórzy mnie kojarzą właśnie z tej, z tej wystawy.
Z tego.
Teraz to te, te, te miasto nieznane, no takie, no ale to się zakłada się po prostu, przyjmuje się jakieś założenie i potem się realizuje.
Mhm. Zakłada się, tak. Mhm.
To trwa krócej lub dłużej.
Podobno jest tak, że dobre zdjęcie można zrobić każdym aparatem, jeżeli się ma wiedzę na ten temat. No ale co, cyfrówki? Świat, w świat cyfrowy pan wszedł?
Wszedłem w świat cyfrowy. Nie ma już odwrotu od tego, nie ma odwrotu.
Tak, nie ma go.
To znaczy można się bawić fotografię analogową, ale to nigdy tego efektu już nie będzie.
Mhm.
To już niestety fotografia cyfrowa.
Tak. Ale to Canon czy Nikon?
Nie, Olympus.
Olympus.
Olympus, Olympus. I cała rodzina u mnie fotografuje Olympusami.
Tak.
Dzięki temu mamy, moja żona, która jest ze mną tutaj, moja córka, mamy wszyscy Olympusy.
Mhm.
W związku z tym sprzęt, obiektywy są wymienne.
Tak.
W, w, w,
Super. Bo obiektywy są bardzo, bardzo drogie i jak już się
To jest świadomy wybór, bo w, w, jeśli chodzi o jakość obiektywów, no to oczywiście bez, bezkonkurencyjna jest Leica.
Mhm.
No to to jest, kosztują kolosalne pieniądze.
Tak, ale to są ceny.
A firmą, która specjalizuje się też w produkcji optyki, bo głównie chodzi o optykę analityczną, czyli też musi być bardzo dobrej jakości, to jest Olympus.
Mhm.
I zresztą widać, jak się porówna ceny obiektywów, bo Panasonic współpracuje z Olympusem.
Aha.
I Panasonic produkuje obiektywy bardzo podobne do Olympusa, ale Olympusa są znacznie droższe, bo oni jednak mają jednak wyższą, wyższą, są z wyższej półki.
Mhm. Proszę. Raz.
Jak się kupuje sprzęt na przykład analityczny, no to są różne obiektywy różnych firm, ale te, jak się mówi o najwyższej klasie, no to jest Olympus, Leica potem.
Aha.
No Leica to jest w ogóle bajka.
Bajka ta. E, też cenowa bajka.
O, też bajka cenowa.
<laughs> Dobrze.
To jest cenowa bajka.
E, Panie Krzysztofie, czego już tak życzyć na koniec panu?
Żeby mi się chciało jeszcze fotografować. A mi się chce.
Mhm. Tak?
To jeszcze mi się chce.
No to fajnie. E, No to bardzo dziękuję za tą rozmowę. Proszę Państwa, e, gościem moim i Państwa Krzysztof Wojciechowski, doktor habilitowany, profesor uczelniany, fotograf, e, wystawa w Miejskim Domu Kultury.
Dziękuję.
Zapraszamy bardzo serdecznie na pięterku. E, Przepiękne fotografie, Łódź, e, jakiej nie znacie, inne miasto. Bardzo dziękuję i machamy tu.
Dziękuję. Do widzenia.
Trzymajcie się ludziska, pa pa.